Hej, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft Jaskiniowiec. Jeśli się film spodoba, możesz lajka, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dzisiaj zbuduję sobie farmę świecących jagód, bo nie może tak być, że ja cały czas chodzę głodny i nie mam w ogóle serduszek, więc już zaczynam. Żeby najpierw zacząć tą farmę robić, to najpierw będę musiał zbierać dużo tych jagód, które rosną mi nad głową. I zastanawiam się, gdzie to zrobić, ale zrobię to tutaj, gdzie y, latają rośliny. To normalne akurat zjawisko, aha. Bardzo normalne, y, więc ja się zbieram już za zbieranie, dokładnie tak. Zbieram się za zbieranie z, y, z, zbierających zbieraczy. Y, nie wiem, co ja właśnie powiedziałem, ale zbieram się po prostu za zbieranie. I muszę się podbudowywać tak cały czas do góry, żeby to można było sobie tak na spokojnie, cyk, cyk, cyk. No zbierz to, o dobra. Tutaj jest, tam u góry jest, dobra. Cyk, cyk, no rozwal to, to sobie i tak rośnie, cyk, dobra, tutaj, tutaj. Tak bym chciał tego trochę uzbierać, żeby zrobić taką potężną farmę tego jak na razie. Bo jak znajdę sobie y, trawę, znaczy ziemię tu, bo da się znaleźć w, w jaskini t, y, ziemię, to sobie zrobię wtedy farmę zboża, ale na razie nie znalazłem tej ziemi jeszcze. To będę się żywił tymi jagodami, które dają po jeden. Zawsze lepiej mieć że, y, jedzonko dostać po jeden niż po zero. Więc y, ciekawi, iluż tego zebrałem. Tam jeszcze nie wiem, czy dosięgnę. Chyba nie, to się podbudowywuje. Y, se potem to rozwalę, cyk. Widzimy się za chwilę, jak uzbieram tego sporo. Dobra, myślę, że wystarczająco tego zebrałem. Wystarczy teraz sobie skopać tego y, kobla, czy jak to tam się nazywa. A, brukowy łupek, okej. Niestety tam się zebrały na dole jakieś mm, niefajni koledzy, więc trzeba ich tam będzie rozwalić, ale na razie chciałbym to zniszczyć, bo to brzydko wygląda. Teraz jest tu strasznie ciemno, więc te jagody mam nadzieję, że szybko odrosną, żeby było tu jaśniej, bo tu jest teraz tak ciemno, że ja tu nic nie widzę. Więc moby się teraz będą co, co chwilę respić, a ja nie mam kilo, yy, siekiery ani miecza, więc będę ich klepał łopa. No, to ich poklepałem se, że mam nagle trzy i pół serduszka z full. Co to ma być? Odejdź. Chadzia, a masz z łopaty, a masz z łopaty, a masz z łopaty. Odejdź, dziadu, nie bij mnie, masz, dobra. Marchewkę dał. Jo, mam marchewkę, tylko co mi potem, że mam marchewkę, skoro nie mam ziemi. Dobra, to akurat niefajne jest, że nie mam ziemi, a mam marchewkę, dropnął mi zombiak. Muszę sobie ogarnąć ten miecz i inne rzeczy żelazne.
Bo jest naprawdę lipa, teraz to... No co jest? Ile tych nie, niefajnych przyjacieli tu idzie? Giń! I niech to odrośnie już te światło, bo zaraz tu mnie coś trafi. No, zginiesz od tej łopaty. Dobra, zginąłeś. Cyk. Ziemniaka jeszcze dropli. Co to jest? Dobra, nie mam pytań, nie? Ale dalej nie mam ziemi, bo nie znalazłem jej. Czemu ja to powtarzam już czterdziesty raz? Nie wiem, jeszcze tutaj będę musiał to osuszyć. Nie wiem, czy tu jest dużo tego do osuszania. No trochę tego tutaj jest. Tu się jakieś rybki zrespiły. Zobaczmy, ile mam tego. czterdzieści dwa. No dobra, myślę, że wystarczy taka ilość, jak na razie. Więc ja bym sobie ogarnął jeszcze tutaj itemy, bo znalazłem os-, y, w poprzednim filmie, jeśli nie widziałeś, to, y, sobie zobacz, że znalazłem węgiel. Więc naprawdę spoko. Zrobię sobie tutaj, y, mieczyk. Y, trzeba zrobić sobie więcej patyków i sikierę zrób. Dobra, mamy sikierę. Cyk i cyk. Tutaj jest to. Czas jakby jakąś skrzynkę zrobić, ale mi szkoda drewna. Nie, wow, chyba trochę już odrosło tych jagódek, bo się jaśniej zrobiło. Dobra, nie będę gadał, tylko już się zabieram za robienie, za suszenie tego terenu. Dobra, e, wysuszyłem tutaj teren, zrobiłem wszędzie, żeby był klej, więc mogę zacząć budować. Chciałbym to w sumie z tego zrobić jakoś tak. Tu bym to postawił, tutaj. I tutaj sobie to by rosło tak, nie wiem, czy jeszcze nie jedno wyżej, żeby to tak o było i tu sobie to rosło na spokojnie tło. Tylko czy na tym da się to sadzić, proszę? Dobra, da się, więc y, to by sobie tutaj tak o rosło. Tu by na przykład, y, za, co ile tu jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, sześć kratek i na siódmej to tak średnio. Ale dobra, niech w sumie będzie tak, więc cyk, cyk, cyk i cyk. Wygląda to spoko, to wygląda, tylko musi to jeszcze urosnąć. Więc znowu yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Yy, sześć chyba tak i tutaj tak i teraz, nie tak. Chyba mi braknie, no jest na styk idealnie, cyk. Jest równo. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, jest równo, więc można sadzić. Cyk, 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 cyk. Dobra, i muszę uzbierać więcej mchu. Dobra, zbudowałem jeszcze dwie takie kolejne konstrukcje. Teraz wystarczy zasadzić tutaj świecące jagody. Cyk, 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 cyk. I mam nadzieję, że coś mi jeszcze zostanie, żebym mógł sobie odrodzić H P na maksa. Bo tak to strasznie jest lipa z jedzeniem dalej, bo jeszcze to nie urosło. Dobra, tutaj już urosło, jak to szybko rośnie. Dobra, mi to pasuje.
Tu jest wszędzie posadzone, więc fajnie można sobie tą resztę zjeść i polowałbym teraz sobie na jakieś, na jakieś, yy, jak to się nazywa, szkielety, żeby dostać mączkę kostną. Tu w ogóle jeszcze jakieś zgnite mięso leży. Jakaś ryba się dusi, okej, nieźle, nieźle. Yy, gdzie są jakieś szkielety? Tu coś widziałem, że strzelało, a nie, to są tylko zombiaki. I to dużo zombiaków, chyba dwa tu są, czy ile tu jest tych zombiaków? Czemu tu woda wszędzie leci, halo? Niech ktoś tą wodę wyłączy, bo mnie denerwuje strasznie. Yy, dobra, weź postaw tutaj mech. Dobra, jedno źródło wody wyłączone. Tutaj jest drugie źródło wody, które też trzeba wyłączyć. Co tu się stało? Okej, nieźle, nieźle się bawi Minecraft. Dobra, jest wyłączone. Tutaj trzeba kolejne wyłączyć, żeby to nie denerwowało i mogłem sobie tam na spokojnie zejść. Cyk, cyk, dobra. Dobra, usłyszałem to i idę sprawdzić, co tutaj jest, bo tu strasznie dużo zombiaków przychodzi. Dobra, tu są jakieś strzały. Teraz nic nie widzę, więc idę po ciemku totalnie. Wy pewnie też nic nie widzicie, wy to jeszcze mniej widzicie. Więc no, yy, fajnie, fajnie. Tu nic nie ma, tu też nic. Tu jest tak, o, dobra, jakaś skrzynka by było fajnie. Zaraz się tu zgubię i nie znajdę swojej bazy. Dobra, wychodzę stąd. Tu nic nie ma, strasznie tu ciemno i nic nie widać. Wziąłbym sobie to drewno, ale wrócę tu, jak będę je potrzebował jakoś bardzo, bo na razie go nie potrzebuję, więc stąd wychodzę i idę szukać jakichś szkieletów, których nagle nigdzie nie ma, jak ich potrzebuję. Oczywiście, że tak to zawsze działa. Jak nie chcesz szkieletów, to są wszędzie, a jak już nagle ich potrzebuję, to nagle wyparowały. W sumie to to strasznie szybko urosło, to już jest... No, prawie już to pierwszy rząd urósł. Ten ostatni jeszcze w ogóle nie zaczął prawie rosnąć. No, ale fajnie to idzie, idę szukać szkieletów. Dobra, tak, szukam i szukam tych szkieletów, czy znalazłem jakąś jaskinię. To było w sumie obok mojej bazy. I czy coś tutaj będzie? Coś tutaj może jest, ale ja tego nie widzę. Coś tutaj jeszcze było? U, jest skrzynka, dobra. Cyk, tam trzeba się dostać oczywiście, że jak jest skrzyneczka, to idę od razu. Dobra, i uwaga, co w tej skrzynce jest? Wydajność trzy, dobra, fajnie. Jakieś e, świecące jagody. Dużo węgla, jakiś chlebek, nasiona buraka, super. Że nasiona buraka. Ale na co mi nasiona buraka? No czy ty możesz to przenieść tu, o, tak o? Dobra, dziękuję. Dobra, idę dalej, może coś tu będzie. Tu był spawner, tu był spa-, tu jest spawner z zombiaków, proszę, żeby nie zombiaków. Czemu tu są latające tory? Halo, to nielegalne.
No nie, spawner zombiaków, najgorzej. Wow, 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 dobra, spokój, spokój. Nie, no ile? Dobra, chleb, fajnie, chleb. Yy, nie wiem, co tu zrobić zbytnio, bo tu jest strasznie dużo tych zombiaków. A nie mam pochodni żadnej, więc yy, lipa trochę. Ale trzeba pamiętać, że... że a, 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 aha. Że znalazłem koks jabłko właśnie, dobra, nieźle. Dużo kości, czternaście kości mam, dobra, opłacało się tu przyjść. Kolejny węg... Coś nie bije właśnie. Nie. Nie. Odejdź. Dziadu. Mały. Naprawdę się zrespił. Mały zombiak. Chodź tu, dziadu, umieraj. Dlaczego to jest zombie villager, który dropnął mi ziemniaka? Dobra, ja stąd idę, uciekam stąd, bo zaraz umrę. Jedz to. Muszę stąd jakoś wyjść. Yy, a z wyjścia może być mały problem, bo się trochę chyba zgubiłem. Muszę się na pewno dostać jakoś do góry. Yy, tu jest jakieś... Jest, dobra, jest wyjście, w którym yy, byłem tutaj. Bo tu są nawet moje bloki, dobra. Jakoś tu to było. Yy, tutaj jakoś chyba... Tak, pamiętam już. Chyba idę dobrze. Teraz tu. Dobra, jestem. Że ja znalazłem koks jabłko, to tego, żebym się nie spodziewał i czternaście kości mam. Więc teraz mogę zrobić tak, o czterdzieści dwie mączki kostnej i cyk. Aha, to tak naprawdę to nie rośnie tak o. Czy naprawdę to nie może urosnąć? Nie no co? Ja myślałem, że to sobie tak na spokojnie sobie to rozsadza, to tylko mi daje, że to wyrasta. No niby fajnie, ale wolałbym, żeby to sobie urosło tak szybciutko, niż że ja mam to o tak o sobie mogę tylko zrobić. Cyk, cyk. No i fajnie, więc to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to możecie dać lajka, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Yo!